Siemanko, siemanko widzowie. Dzisiaj nagrywamy odcinek strzelanki. Tak jak mówiłem na odcinkach, zostawcie subika i lajka, nie zmuszam, ale fajnie by jakbyście zostawili. Więc gram sobie w taką strzelankę. W opisie napiszę, jak się ta strzelanka nazywa. Nie, ile ich tam było? O, bo to jest flaga, widzowie. Chyba iść. Dobra, idziemy. Uczę się C. Oj, skąd? Aha, bo ja tam byłem. Ale on jest dobry. Są bardzo dobrze. Trzeba pójść i z domku postrzelać. O, lagi. Mamy tak, mam wielkie lagi. O, aha. No nie. Te lagi, co były przed chwilą, nie weszły. Mam cela jak jakiś. Dobra, na którą mapkę, widzowie? Taka fajna do nagrywania. Aha, czekajcie. Taka fajna do chowania i strzelania. To jest ta, ale oni chcą tą. Tu się można chować. Jest więcej. To są domki wszędzie, więc to będzie ciężej. Żeby spać. Okej. Okej. Dobra. I później sobie kupimy celownik do tych pistoletów. O, mamy jaśniej. Więc możemy grać. Idziemy na nich, essa, z nimi robimy essa. Okej, gdzie oni są? Mogę na to skoczyć? Nie, nie mogę. O, mogę. Dobra, ale my idziemy nadal. Gdzie oni? Aha. <laughs> Oni... Nie, bo to jest ich spawn. Gdzie oni są? Ci wszyscy.
No, jestem u nich na spawnie. A tu nadal nikogo nie widzę. Gdzie oni tu są? Ja będę ich szukać wszędzie. Jak mój mnie zabił? Kim ja jestem? Aha, bo ja jest. O, i oni są. Aha, bo my jesteśmy. Aha! Dobra. Szukałem nie tych. Oni są, dobra, oni są. Tu można powiedzieć. Aj, wycelował, bo ma jakiś pistolet 3 da. Ja cię. Jak on jest taki dobry? Nie mam czasu na reakcję. Tam jest. Właśnie ja idę go szukać, widzowie. Trzeba go odnaleźć. Gdzie atakuje mnie? O jest. Ale lag, nie mogę się ruszać. Zlagowało mnie. Widzowie. Mam wielkiego laga. Co się dzieje? Muszę, widzowie, wyjść i wejść. Albo resetnąć charakter. Nie, ja muszę wyjść. Wychodzę. No, widzowie, ale ten, dobra. Musimy jeszcze raz wyjść w tą grę. Mieliśmy wielkiego laga. Widzowie. I napiszcie, co wolicie. W komentarzach, widzowie. Nerfa czy tą grę? Tutaj macie nazwę tej gry. A tak na serio, co wolicie? Nerfa czy Pet Simulator X? Ktoś zna tę grę.
Wolę tym strzelać niż makać. Idziemy ich. Hop. Skok. Jest, mamy. Dobra, to jest mój. No gdzie oni są, widzowie? Ci wszyscy. Jak będę szukał wieczność. A, cie. Idziemy ich ten. O, wziąłem. Gdzie on po nas widzieliście to widzowie? Nie widziałem. Chyba po las tędy. Znając mnie to na pewno. Bo nie widziałem. Muszę też to pas. Iść. A nie, bo umarł przecież. A gdzie oni są wszyscy? Oni zabijają, a są gdzieś tam. Jak może być tam, jak trzeba być tam? Idę tam do nich. O, to jest, myślałem, że to jest nasz. No. Gdzie oni są, widzowie? Trzeba ich po... Tego trzeba. Trzeba ich, widzowie, pozaszczeliwać. Pozaszczelić. Trzeba ich zaszczelić.
Mam laga. Jeszcze nie laga tego, co się stało i się obróciłem, no tak. No. Trzeba sobie broń przeładować, ja nie widziałem się. Już tą grę raz zagrałem. Ale kolejna gra, którą nagram, to będzie... Też to będzie strzelanka, ale taki arsenalik. Arsenalik, tak jak mówię. My tu sobie będziemy kampić. No i przegrywamy sobie. Aha, bo ja nie wiedziałem, o co chodzi. Ja tu sobie chodziłem strzelać, a to trzeba było ciągle, widzowie, przyjmować flagę. Dobra. Teraz jest zaraz nasz. O, ten pistolecik patrz, mam wyrzucił. Moja ręka taka wielka. Dobra, idziemy uspać ich. To są pistolety na kulki. Nie wiem, jak oni mogą przy nie umierać. Skąd? Gdzie on? Nie wziąłem. Dobra, widzowie. Do 23 próba. Oj, myślałem, że to jest nasz, ale to nie jest nasz. To był gdzieś nie nasz. Gdy ten. Oho! Dobra, bo ja ciągle klikałem, to można było trzymać. Skąd? Dobra, właśnie trzeba grać w tę grę, bo jesteś tam w tej rundzie, bo oni by tak już przejęli. Mówiłem.
Nie wiedziałem, o co chodzi, widzowie, i ten. Ja szłem tak naokoło ciągle. Dobra. Głosuję na to głos. Ładunki, wkrótce sklep. Stop. Nie, to był buks. Zamknij. Sklep. Ładunki. Łuparki. SMG. Snajper. Drugorzędna. Karabin. Strzelba. Karabin. Tu mamy AK. Mamy 400. O, niestety. Ten, czy się kupić, ten jest chyba lepszy. A powrót i naprzód. Strzelałem. Aha, można ładować wieczność. A dobrze, mieliśmy jedną kulę. Ja jestem teraz kim? Jakim jestem? Ja z nimi. Z tymi działami. O, ale lagi mam. Ci widzowie. Już miałem go zabić. Takie skupienie było, że w ogóle się odzwałem. Chyba widzieliście, jakie skupienie było. To jest <laughs> Jezus. Tu strzelają do mnie. Po co do mnie? Aj, no ten pies mnie zabił. Widzowie, to było dziś na tyle. Zostawcie łapkę w górę, jak fajny był film. Napiszcie komentarz, z czego mam nagrać kolejny film. Albo z czego mam nagrać film. W komentarzach piszcie, więc pa pa, widzowie.